Mamy za sobą półmetek regat. W sumie pierwszych 200 optymiściarzy skończyło swoje regaty. Teraz czas na tych młodszych. Przyjechało ich około 300. Także myślę, że będziemy mieli prawie pół tysiąca osób, czyli całkiem niezła liczba młodych żeglarzy, którzy będą się ścigać, a pogoda zapowiada się całkiem obiecująco na kolejne dni. W Pucku są świetne warunki do żeglowania. Ja uważam, że rzeczywiście jedne z lepszych na świecie. Może niektórym brakować trochę fali morskiej, ale myślę, że akwen jest wietrzny, bezpieczny i taki stabilny, przewidywalny, także myślę, że to też przyciąga żeglarzy, nie tylko z Polski, bo chciałem powiedzieć, że też około 40 Czechów przyjechało na regaty do nas i również rywalizowało dzielnie na wodach Zatoki Puckiej. Optimist to łódka dla najmłodszych żeglarzy. W Polsce na Optymiście ściga się, myślę, że blisko 1000, jak nie więcej osób. Także jest to klasa dla dzieci w sumie od 6 do 15 roku życia. Także swoje marzenia, swoje plany mają właśnie najmłodsze dzieciaki i później z tej właśnie przygotowawczej klasy przesiadają się na większe łódki i próbują swoich sił na większych łódkach.